Son of a bitch.
Tak, kochani, witam Was serdecznie dzisiaj z mojego miasta Nowogard. Moje rodzinne, ukochane miasto nie poddaje się. Robią dzisiaj, organizują po raz pierwszy Moto Mikołaje dla dzieciaków. Więc będzie się działo, kochani, będzie się działo. Jedziemy zobaczyć, co tam się dzisiaj wydarzy. I całkiem nieźle, mógłbym znowu płakać, że pada, że jest mokro. Ale wiecie, muszę sobie pogadać, nie? <laughs> No to ruszamy, kochani. Choinkę mamy, wszystko mamy, więc ruszamy. Narobimy trochę hałasu. Super, chłopaki, wielki szacun z Nowogardu, że zorganizowaliście Moto Mikołaje w moim ukochanym mieście. Super sprawa, bardzo się cieszę. I nie ma zmiłuj się, jedziemy. <laughs> Jak ja to kocham, kurde, jak ja to kocham. Tak. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. A dzisiaj jeszcze, kochani, mała przejażdżka. Jedziemy do pani Lucyny. Może z poprzednich odcinków widzieliście. Pomagaliśmy Krzysztofowi.
No tak było. Nie zmyślam.
No i jadę go dzisiaj odwiedzić z drobnym upominkiem. Zobaczymy, czy nam się uda. <laughs> Od razu będziemy piec dwie pieczenie przy jednym ogniu. A na razie skupimy się na dzieciakach. Jedziemy na dzieciaki. Do dzieciaków. <laughs> Będzie, będzie zabawa. <laughs> Uwaga, bo jadą motocykliści. <laughs> Steroryzowaliśmy Nowogard. <laughs> Oj, moja babuśka w oknie. <laughs> No to pakujemy się.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
No tak, kochani, zawijamy się z domu dziecka w Nowogardzie. E, no słuchajcie, no mm, standardowo przyjechaliśmy z dobrą, z dobrą energią, bynajmniej się staraliśmy, mam nadzieję, że nam to wyszło, ale też zasmuciła mnie jedna rzecz, a mianowicie chociażby rozmowa z dziewczynami z tutaj z domu dziecka. Jedziemy? Gotowi?
Tu! Nie, tu, tu przejedziemy. Yy, tak, kochani, a mianowicie zasmuciła mnie taka rozmowa yy, jedną z dziewczyn yy, tutaj z domu dziecka, które powiedziały mi wprost, że po pierwsze yy, bardzo mnie proszą, żebym nie publikował w odcinku ich wizerunku. I wiecie, jaka była przyczyna? Jak, jak, jaki, jaki powód podała? Powód podała taki, że ona się wstydzi. Ona się wstydzi tego, że jest z domu dziecka. No i powiedzcie mi, mi jako człowiekowi, który nie mam takiej historii, yy, co można odpowiedzieć takiej osobie? Powiedziałem jej oczywiście, bo nie ma to dla mnie absolutnie znaczenia, czy ktoś jest z domu dziecka, czy nie. Yy, I myślę, że wielu, wielu z was yy, też to nie sprawiałoby jakiegoś kłopotu, bo czym ci ludzie się różnią? No, wewnątrz człowiek zawsze będzie człowiekiem. A mało tego, posiadam bardzo dużo znajomych, którzy też są z domu dziecka, no i, i nie jest to dla mnie jakiś tam problem. Mam nadzieję, że dziewczyna się przełamie. Jeżeli oglądasz ten, ten film i albo wasi koledzy, koleżanki mają z tym problem, zawsze możecie do mnie napisać, zawsze chętnie z wami pogadam, porozmawiamy sobie o tym, jeżeli oczywiście chcecie. Nie przejmujcie się, dla mnie absolutnie to nie ma znaczenia, czy wy jesteście z domu dziecka, czy też nie. A teraz jedziemy do Michała. Michał, który, który też robi dobrą robotę w Nowogardzie. Idę przywitać się z Michałem. Dobry chłopak jest, robi dużo dobrego. I wiem, że tutaj robią jakieś zawody, więc idę chociaż przybić piątkę, przywitać się. Dzień dobry. Można na chwilę? Fajnie. Dzień dobry. Hej, żółwik, żółwik. Siema, wpadłem samozwańczo przybić ci piątkę za robotę. Super sprawa.
Tak dobrze cię kurwa
No ciebie też, stary, zobaczyłem właśnie, że prowadzisz na żywo. Mówię, przyjadę przybić pionę.
Oni się będą bardzo cieszyć.
No i super. Żółwiol, siema. Siema wszystkim, idę się przywitać z dzieciakami. Siema. Żółwik, siema, żółwik. Ekstra. Z wszystkimi się muszę przywitać, siema.
Siemka, siema, jak tam? Byłeś grzeczny? Przyjechaliśmy was policzyć, żebyśmy wiedzieli, ile prezentów zamówić. <laughs> Trzymaj się. <laughs> Tak? Zrobimy sobie foto? Dawaj, machniemy sobie foto. A co tam? Jest? <laughs> Super, dobry. Idziemy? Robimy foto? Dawaj, robimy foto. <laughs> O, masz kask, kurde. Masz kask nawet. Do widzenia, wszystkiego dobrego, trzymajcie się. <laughs> Pani powiedziała, mogę dotknąć? <laughs> A, co za zapach! <laughs>
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tak ci się znu- znudziło gnoju oddychanie prostym nosem?
Co za zapach! Guma! Niam, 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 niam. No dobra, kochani, spadamy stąd. I tak zrobiliśmy niezłą zadymę. Lecimy teraz do Adama, jednego z moich kolegów motocyklistów, żeby wręczyć jego dzieciakom paczki. A że jedna to chyba moja pierwsza, <laughs> żeby was nie skłamać, mój pierwszy widz, czyli Zuzia. Jedziemy. Jak mógłbym, jak mógłbym pominąć? Musimy jechać. Mam nadzieję, że będę mógł jej wręczyć prezent, bo Zuzia jest spoko. Poza tym mój pierwszy widz, muszę ją szanować. Dziewuchę. Jedziemy. Michał, jeszcze raz dzięki. Super sprawa. Miło było cię zobaczyć i przybić piątkę. Krótko, bo krótko, ale to tak naprawdę nie było planowane. Yy, raczej, że tak powiem, się wyrażę, yy, no oddanie szacunku, tak? No i powoli dojeżdżamy.
Najlepsza maszyna to jest B M A.
<laughs> Koledze z B M-ki się udzieliło. <laughs> Nie ma to jak B M-ą spalić kapora. <laughs> To jest to. <laughs> O to w tym wszystkim chodzi.
Siema Zuzia, siema! Dawaj żółwik, no co ty? <laughs> Zuzia, słyszałem, że byłaś grzeczna. No, to masz prezent, trzymaj. <laughs> Oj, nie wstydź się! Wstydzio, przecież nagrywałaś mi się. Co to za wstydzio? Zuzia się wstydzi. <laughs> Jedziemy do Krzysia i do pani Lucyny, ponieważ obiecałem, a Martinez jak obiecuje, to zawsze się z obietnicy wywiązuje.
Posłuchajcie tego rapu, ziomale. Jo, jo.
Choćby tu nawet śniegiem waliło. Nie ma zmiłuj się. Nie ma zmiłuj się. O, chłopak niedziela, dwie róże. U, dwie róże? Dla jednej osoby czy dla dwóch? Dla jednej osoby parzyście się nie daje, nie? Więc musi mieć dwie kobiety, pewnie jedna na boku. <laughs>
To wcale nie było śmieszne.
No to jedziemy! Odwiedzić panią Lucynkę i Krzysia.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Bells on bobtail ring, making our spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight.
Bird, the bird, the bird, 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 the bird, the bird, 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 the bird machine. Check.
Cześć Krzysiu! Cześć byku! Hej! Jak się czujesz, chłopaku?
Tak sobie.
Tak sobie?
Przeziębiony trochę jestem.
Przeziębiony jesteś, ale lepiej mówisz.
To Ci tak krótko. U góry jest na nakrętki na
<laughs>
cztery razy taki jak ten pokój.
Tak?
Takie pomieszczenie.
<laughs> Super.
I do końca jak budynek jest, jak budynek jest, całe poddasze wolne.
Możesz nakrętki ładować tam.
<laughs> Widzę, że jako, widzę, że jako pan domu to żeś zarządził.
Także nam ci tam ci
Ale pan Krzysztof jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.
O, są, są chłopy.
Cześć.
Dzień dobry. Reniferów.
Dobry.
Chłopaki musieli się dotlenić.
Tak.
No.
Dobry święty Mikołaju!
Dzień dobry. Hej.
<laughs> Hej, witam, witam.
Witam panią. Miło widzieć. A, ta już się pewniej czuję.
No bo pani wróciła.
No i bardzo dobrze.
Pani wróciła.
Słuchajcie, bo tak jak obiecałem, jestem. Wiem, że trochę niezapowiedzianie,
I ja się cieszę. Ja się cieszę.
ale żeby nie było, że z pustymi łapami, to proszę.
O, o. Dziękuję.
Drobny drobiazg od nas wszystkich motocyklistów. E, dla Krzysia Mikołaj, dla pani Mikołajowej Mikołajka. <laughs> Krzysiu, będę uciekał, nie męczę cię już, bo gorąco jak nie wiem, zresztą tu paru chłopa zeszło też, a ty, a ty kurde, a ty musisz tutaj akumulatory ładować.
Zamiast zakręcić grzejnik.
E, trzymaj się. Widzimy się następnym razem. Nie wiem jeszcze kiedy, nie obiecuję, ale jakoś wpadnę. Trzymaj się, chłopie.
Czekam.
<laughs> Trzymaj się. Pani Lucyno, fajnie było panią widzieć.
Dzięki, dzięki również.
Trzymajcie się, bądźcie zdrowi, wesołych świąt i do następnego, nie?
Nawzajem.
Ach, także widzicie, widzicie kochani, odwiedziliśmy Krzysia, odwiedziliśmy dom dziecka, odwiedziliśmy Michała i jego dzieciaczki na wózkach. Ach, dzień odhaczony, spełniony, można jechać do domu. Kochani, bateria już mi pada, z tego wszystkiego dwóch pozostałych kamer w ogóle nie podłączyłem. Także żegnam się z wami, kochani. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze niedziela i jeszcze Moto Mikołaje w niedzielę. Także mam nadzieję, że będziecie oglądać relację, którą także dla was przygotuję. Trzymajcie się cieplutko. Martinez, kłaniam się. Do zobaczyska następnym razem. Hejka!